W bardzo rozpowszechnionym mniemaniu nauka i religia są dwoma sposobami poznawania rzeczywistości, nie mającymi jednak ze sobą nic wspólnego. Z jednej strony mówi się o obiektywności, neutralności nauki, zaś z drugiej o niesprawdzalności, subiektywizmie czy irracjonalności twierdzeń, a raczej, jak się mówi, przypuszczeń o charakterze religijnym. Innymi słowy, nauka stąpa twardo po ziemi, dając racjonalne, pewne wyjaśnienia, religia zaś ma do czynienia z niematerialną, a więc bardzo wątpliwą rzeczywistością, zaś jej dogmatów nie jesteśmy w stanie w jakikolwiek sposób zweryfikować, poza jednym prostym stwierdzeniem, że brzmią one co najmniej nienaukowo. Tymczasem to religia, a mówiąc bardziej szczegółowo chrześcijańskie objawienie, stanowi podstawę i punkt wyjścia dla nowoczesnej nauki. To objawienie, którym jest Pismo Święte Starego i Nowego Testamentu, mówi o tym, że procesy obecnie obserwowane zawsze zachodziły dokładnie w ten sam sposób w przeszłości i dlatego można je badać. Nauka nie jest w stanie za pomocą swoich narzędzi czynić takich założeń. Co więcej, naukowiec za pomocą chociażby metody węgla C14, mikroskopu czy płynu w próbówkach nie zaobserwował przyszłości. Mimo to prowadzi jednak badania, ponieważ świadomie lub nieświadomie zakłada prawdę wynikającą z objawienia. Mianowicie, że niematerialne prawa, że przyroda zachowują się nie w przypadkowy lub jakiś prawdopodobny sposób, ale w sposób przewidywalny i zaplanowany. Co więc objawienie mówi na temat stałości praw i cykliczności w przyrodzie, które są podstawą dla prowadzenia badań? Objawienie mówi, że istnieje Bóg, który stworzył świat i podtrzymuje go w istnieniu. To właśnie trójjedyny Bóg Biblii daje nam pewność, że tak jak mówi Księga Rodzaju w 8 rozdziale, 14, 22 wersecie, dopóki ziemia istnieć będzie, nie ustaną siew i żniwo, zimno i gorąco, lato i zima, dzień i noc. To właśnie Bóg, tak jak mówi psalmista w psalmie 147, w wersecie 16, to Bóg daje śnieg jak wełnę, szron jak popiół rozsypuje, rozrzuca grad swój jako kruchy, któż ostoi się przed jego mrozem. Jeremiasz zaś w 14 rozdziale, w 22 wersecie dodaje: czy są między bożyszczami narodów takie, które by spuszczały deszcz? Albo czy niebiosa same dają ulewny deszcz? Czy to nie raczej Ty, Panie Boże nasz? W Tobie pokładamy nadzieję, gdyż Ty czynisz to wszystko. Ty czynisz to wszystko.
Bez objawienia nauka nie ma podstaw dla oczekiwania porządku w przyrodzie, a naukowiec jest rozdarty pomiędzy z jednej strony abstrakcyjną, ponadczasową logiką, a z drugiej strony czystą potencjalnością albo czystym przypadkiem. Pierwszymi ludźmi, którzy zdecydowali się na tak zwane nowoczesne podejście do badań przyrodniczych, byli rodzice ludzkości w ogrodzie Eden. Adam i Ewa chcieli interpretować świat niezależnie od objawienia, które otrzymali. Zadali naukowe pytania dotyczące cech i natury owocu z drzewa poznania dobra i zła i porównując zewnętrzne cechy tego owocu z innymi owocami, które wcześniej jedli, wyciągnęli wniosek o skutkach jego spożycia. I co jednak istotne i tragiczne zarazem, dokonali tego w oderwaniu od Bożej wypowiedzi na temat tego owocu. I oczywiście metodologia Adama i Ewy spotkałaby się z aprobatą wielu współczesnych badaczy i ich metoda zostałaby nazwana właśnie nauką. W naukowy sposób chcieli przecież zbadać właściwości owocu. I oczywiście skutki były opłakane, ponieważ zignorowali Bożą wypowiedź. Być może uważając, tak jak wielu ludzi obecnie uważa, że objawienie nie ma nic wspólnego z jabłkami, z drzewami, z materialnym światem. Tymczasem okazało się, że jak najbardziej ma i powinno stanowić punkt wyjścia do prowadzenia badań naukowych. Dlatego nie ma żadnej sprzeczności między nauką i objawieniem. Oba są sposobami, zintegrowanymi sposobami odkrywania prawd na temat świata. Jednak nauka, aby mogła mieć solidne założenia wstępne dla prowadzenia badań, musi być podporządkowana objawieniu. Adam i Ewa tego nie uczynili. Niestety wielu obecnie podąża ich śladami. Pytanie jednak brzmi, czy ktoś zanim to zrobi, chciałby jednak przez chwilę się zastanowić.